Sportowe pamiątki w tym roku pochodzą od gwiazd największego formatu.
Otrzymaliśmy bardzo dużo koszulek od siatkarzy, natomiast z Polskiego Związku Narciarskiego dostaliśmy narty z podpisami całej kadry skoczków. Radio Z przekazało również narty Justyny Kowalczyk.
Te same narty, które w ubiegłym roku ktoś wylicytował, a potem nie chciał za nie zapłacić. Do jutra zdjęcia wszystkich przedmiotów znajdą się w internecie i trafią na charytatywne aukcje na Allegro. Sportowcy, którzy na co dzień wylewają pot, a potem cieszą się ze zwycięstw, na takie akcje nie pozostają obojętni.
Jeżeli są takie akcje, a jak widzę już w nagłówku hospicjum, to jesteśmy, bo mówię od razu za całą moją osadę, rękoma i nogami za tym, bo trzeba pomagać.
Na taką pomoc w tym roku czeka m.in. roczna podopieczna hospicjum Natalka. Dziewczynka urodziła się z mukowiscydozą.
Potrzebuje tlenu. Nie tak często, ale jest takie, się zdarzają. Ssak do odsysania, bo tej flegmy ma dużo wydzieliny. No inhalacje, lekarstwa stałe przyjmuje.
Gdyby nie pomoc hospicjum, rodzina nie dałaby sobie rady. Tegoroczna akcja Siatkarze dla Hospicjum ma pomóc właśnie małym pacjentom chorym na mukowiscydozę.
Staramy się zebrać na kamizelki dla dzieci chorych na mukowiscydozę i dla innych dzieci, które będą potrzebowały takiego wsparcia przy oddychaniu. Jest to jakiś nowy element, nowy sprzęt, bardzo drogi.
Zwieńczeniem i podsumowaniem licytacji ma być mecz gwiazd siatkarze kontra skoczkowie narciarscy.
Siatkarze, myślę, będą mieli sporo problemów, jeśli chodzi o skoczków, dlatego że skoczkowie potrafią wysoko skakać, w związku z powyższym, kto wie, może któremuś uda się zablokować piłkę.
Jedna kamizelka kosztuje prawie 30 tysięcy złotych. Ile uda się ich kupić dla dzieci? Wszystko zależy od naszej hojności. Szczecin, Ewa Zielińska.
W studiu Kinga Krzywicka i Mariola Konecka, panie z Zachodniopomorskiego Hospicjum dla Dzieci. Witam serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Wspaniała akcja. Cel to zdobycie pieniędzy na rzecz hospicjum, a konkretnie dla dzieci chorych na mukowiscydozę. Dlaczego akurat dla tych dzieci? Dlaczego akurat ten cel?
Kamizelka, na którą teraz zbierane są pieniążki, jest niezbędnym elementem w leczeniu mukowiscydozy. Pomaga dzięki tej kamizelce ewakuowana jest wydzielina z dolnych dróg oddechowych i dzięki temu dzieci tą wydzielinę są w stanie ewakuować na zewnątrz. Do tej pory dzieci te przechodziły przez drenaże ułożeniowe. Są to drenaże, które się wykonuje 3 razy w ciągu dnia. Oprócz tego korzystały z asystora kaszlu i fizjoterapii. Kamizelka te wszystkie zabiegi po prostu zastąpi.
Ile takich kamizelek potrzeba? Dwie?
W tej chwili mamy dwoje dzieci z mukowiscydozą pod naszą opieką. Chłopczyk 14-letni i dziewczynka roczna. Także zbieramy na dwie kamizelki.
Czyli jak łatwo policzyć, jedna kosztuje 30 tysięcy, potrzebnych jest 60 tysięcy czy więcej?
Myślę, że tak naprawdę te potrzeby hospicjum, potrzeby związane z opieką nad naszymi pacjentami, których w tym momencie mamy 35, są naprawdę bardzo duże. Taka inicjatywa jak Siatkarze dla Hospicjum to jest coś, co dzieje się po raz kolejny. Jest dla nas niezwykle istotne, natomiast te potrzeby są stałe i tak naprawdę to nie są tylko dzieci chore na mukowiscydozę, bo jak hospicjum to oczywiście dzieci chore onkologicznie, również genetycznie, metabolicznie.
No dobrze, i ta akcja ma w tym pomóc. Gdzie można licytować przedmioty, które będą przekazane? No i jakie konkretnie mogą to być przedmioty?
W tym momencie już rozpoczęły się pierwsze aukcje. Aukcje mają status charytatywny, odbywają się za pomocą portalu Allegro. I na ten moment już wystartowała pierwsza z nich. Myślę, że dla fanów siatkówki, dla osób, które w zeszłym roku uczestniczyły w meczu gwiazd, będzie to spora frajda, dlatego że my proponujemy Państwu, aby na ten jeden dzień stali się gwiazdami wysokiego formatu i aby uczestniczyli w meczu gwiazd, będąc jednym z dwóch zawodników, którzy w ten dzień będą mogli do drużyn gwiazd dołączyć. I oprócz tego, że będziecie Państwo mogli wejść do tej drużyny, otrzymacie profesjonalny strój, tak jak reszta drużyny i po prostu spróbujecie, co to znaczy.
No to nie lada gratka dla kibiców, ale można w ten sposób również pomóc. Czy tylko w ten sposób, organizując tego typu akcje, pozyskujecie Państwo środki dla hospicjum?
Część środków pozyskujemy także z organizacji pożytku publicznego, ponieważ jesteśmy więc 1% i nie ukrywamy, że są to dla nas bardzo potrzebne pieniążki, bo jedną
W zeszłym roku ile udało się pozyskać w ten sposób pieniędzy od mieszkańców naszego kraju?
No my jesteśmy, jeśli chodzi o województwo zachodniopomorskie, rzeczywiście organizacją, która posiada bardzo duże zaufanie społeczne. Myślę, że nasza działalność na to wpływa. Myśmy w zeszłym roku ten 1% mieli na poziomie 1 300 000 złotych około oczywiście i no liczymy na to, że i mieszkańcy Szczecina Zachodniopomorskiego i może nawet Polski, bo takie osoby również były, również w tym roku o nas pamiętały, rozliczając swój PIT.
Pieniądze rzecz niezwykle ważna, niemniej jednak nie wszystkich stać na to, by wylicytować narty bądź miejsce w drużynie. Są osoby, które chcą pomóc w inny sposób. Czy mogą przyjść do hospicjum i pomagać, wykorzystując do tego swoje ręce i serce?
Jak najbardziej. My jesteśmy teraz w trakcie dwóch naborów wolontariackich, więc jeśli ktoś jest zainteresowany pomocą hospicjum w ten sposób, to jak najbardziej jesteśmy na to otwarci. Jeden z naborów dotyczy opieki nad pacjentami dorosłymi chorymi nowotworowo, bo tacy również U nas w fundacji są i jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszamy do hospicjum 11 maja. Natomiast osoby zainteresowane wolontariatem dla dzieci, do 15 maja trwa nabór, czekamy na ankiety zgłoszeniowe. Myślę, że warto o tym pomyśleć.
No dobrze, czyli do 15 maja należy się do Państwa zgłosić, a jakie warunki należy spełnić? Czy trzeba mieć jakieś przygotowanie fachowe?
Fachowym przygotowaniem zajmie się już nasz personel. Myślę, że najważniejsze, jeśli chodzi o wolontariat hospicyjny, to jest taka prawdziwa, szczera wola i przemyślana na pewno do tego, aby pomagać osobom, które są nieuleczalnie chore, są w bardzo trudnej sytuacji życiowej, zarówno oni, jak i ich rodziny.
Warto o tym pamiętać, że można nieść pomoc innym, nie tylko w formie pieniężnej.
Oczywiście.
Bardzo dziękuję Paniom za rozmowę.
Dziękujemy.
Kinga Krzywicka, Mariola Konecka, Zachodniopomorskie Hospicjum dla Dzieci.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
My tymczasem zmieniamy temat.